Witam Was serdecznie, z tej strony Bogdan. Drugi etap podłogi w piwnicy. Tutaj mamy zrobioną wylewkę z miksokreta, wylewka betonowa ze zbrojeniem rozproszonym, z polimerami. Bardzo mocne rozwiązanie. 2 dni temu było tutaj wysypywane z miksokreta, pompowane rurami gumowymi, czy też takimi przewodami gumowymi. Wszystko równiutko, twardo, mocno. Proces schnięcia to około 30 dni, ale już następnego dnia można chodzić. Tutaj, jak widać, zastosował wykonawca opaskę celem zrobienia dylatacji, tak aby to mogło pracować podczas schnięcia. Pod spodem mamy rurki, które widzieliście w poprzednim filmie, rurki ogrzewania centralnego, podłogowego. Tutaj mamy nasz rozdzielacz, to już widzieliście. Tak więc wszystko porządnie wygląda. Tu widać dylatację. Wykonawca wszędzie wykonywał, tak aby nie było żadnych pęknięć na powierzchniach tutaj w środku. Dziś mamy drugi dzień, 2 dni temu było to realizowane. Tu także dylatację, to tak jak Wam pokazywałem w poprzednim filmie, gdzie robiłem dodatkowo te rurki ogrzewania podłogowego w dodatkowej osłonie, czyli w peszlach. Tak więc były dodatkowo chronione, czyli tak jak przewidywałem w przejściach robione dylatacje. Tak więc w piwnicy mamy równiutkie, twarde, mocne podłogi. Teraz jeszcze przez kilka dni nie będziemy tu za bardzo chodzić. Zostawimy to wszystko w spokoju, niech to sobie schnie spokojnie. Tutaj wykonawca działał od godziny 7 do godziny 13. Bardzo szybko, bardzo sprawnie. Zresztą pewnie poszłoby to jeszcze o godzinę szybciej, tylko na piach czekał na dostawę piachu. Zobaczcie, jak to wygląda. Ja myślałem, że okienka mają być otwarte na czas tutaj schnięcia pierwszej doby i tak dalej, ale wykonawca powiedział nie. Okna mają być pozamykane, tak żeby tutaj żadnych przeciągów nie było. Ma to spokojnie sobie schnąć. No tutaj także wszędzie dylatacje. Tu je widać, lekko zatarte, ale chodzi o to, że podczas schnięcia ta cała wylewka sobie jeszcze może pracować. Tu ścianami będziemy się zajmować w kolejnym etapie, jeżeli chodzi o piwnicę.
Ale najważniejsze, że mamy teraz powierzchnię tam taką startową z ogrzewaniem podłogowym w piwnicy, równiutką. Do czego to przydatne będzie? Po pierwsze do pewnych prac, które teraz będą wykonywane, czyli jakieś tynki, czy też kładzenie kafli na ścianach, elektryka. Oczywiście, że można było to robić wcześniej, ale teraz będzie wygodnie na równej powierzchni z wykorzystaniem na przykład położonych kartonów, czy też rolki kartonowej, tak żeby zabezpieczyć, ale ważne, żeby chodzić po równej powierzchni. Teraz już dokładnie widać, jaka jest teraz wysokość, plus jeszcze potem ewentualnie płytka i klej, załóżmy maksymalnie 2 cm, to teraz jest komfort. Wcześniej było tutaj tak, że włosami niemal dotykałem podczas chodzenia sufitu, a teraz jestem, no może pokażę. O, teraz jak widzicie, mam tutaj sporą przestrzeń, nawet jeżeli płytka, no dobra, załóżmy nawet 3 cm jakiejś straty, chociaż to nie będzie miało miejsca, bo wszystko jest równe, no to w tym momencie, jak wcześniej było, że włosami ocierałem tutaj, to teraz mam spory zapas i nawet z płytką to dalej będę miał spory zapas. Będzie tutaj około 1,95 m. Dla mnie to jest naprawdę spoko. Więc zysk jest spory, czyli skucie wszystkiego, co było wcześniej, zejście troszeczkę niżej. Dokładnie, no, roboty tutaj było naprawdę sporo. Głazy, kamienie, piach, no mordęga. Przez ostatnie 2 miesiące to była mordęga, ale efekt jest jak na razie super. A co do ścian, tym się w ogóle nie przejmujemy. Czy to deszcze, czy to śniegi, tutaj żadnego problemu nie ma. Wszystko wyczyścimy, wszystko wyrównamy. Prawdopodobnie pójdą kafle 60 na 60, większy format, ale to jeszcze zobaczymy. Być może wzmocnienie, siatka, klej. Ale te pomieszczenia w piwnicy teraz będą miały już jakiś tam sens. Zresztą już to widać, że jest jakaś podstawa, tak więc naprawdę rewelacyjna sprawa. Wylewki z miksokreta, betonowe, piach, cement, polimery, włókna. No i mamy równą podłogę, czyli podstawa podstaw jakichś tam prac, jeżeli chodzi o piwnicę, ogrzewanie podłogowe, w tym jak widzieliście 6 pętli mam tutaj zrealizowanych. No i fajnie, naprawdę fajna sprawa. Wygodnie, przyjemnie. Oczywiście jeszcze kupa pracy przed nami, ale jak się człowiek cieszy z każdego drobnego etapu zakończonego, to to jest fajne. To jest fajne. Sami widzicie, równiutko, pięknie. Zresztą tak zobaczcie poziom. I teraz jeżeli chodzi o doprowadzenie tutaj do poziomu, wykonawca wszystko i tak zweryfikował jeszcze po swojemu, laser, pomiary, wszędzie znalazł punkt najwyższy, wszędzie tak jak ma być. No i gdzieniegdzie wyszło 8 tam centymetrów, gdzieniegdzie 6, w większości 7-8 centymetrów, tak więc dobrze udało nam się to wszystko w miarę tu wszystko wyrównać.
I wykonawca wykonał już, można powiedzieć, resztę pracy tej takiej, którą teraz obserwujecie. Tak więc wylewka z miksokreta, organizacja rewelacyjna wykonawcy. Tutaj żadnej reklamy, żeby nie było, że jakieś pseudoreklamy, więc nie podam nazwy firmy, ale praca była bardzo szybka. Koszt około 4000 zł. To taka ciekawostka, bo może kogoś to interesować. Ja jestem zadowolony. No i jeszcze kosztów, ile tu w tym domu będzie, to ani nie mówię, ale to nie jest teraz istotne. Istotne jest to, że powolutku do przodu, do celu. Tak więc w piwnicy mam lekko pogłębioną piwnicę, ogrzewanie podłogowe, czyli tam folia była budowlana 0,5 mm, styrodur 3 cm. Chciałem grubszy, tylko że traciłbym na wysokości pomieszczenia finalnie, prawda? A to właśnie było bardzo istotne, więc 3 cm styroduru XPS, folia aluminiowa ekranująca, następnie rurki 16 PERT, AL, PERT, tak jak widzieliście. No i tutaj mamy wylewkę około 7 cm, gdzieniegdzie 8-9 cm z miksokreta. No to tak tylko informacyjnie Wam pokazuję, jak to wygląda. Wykonawca wszystko wykonał, czyli dylatację, piankę zamontował i całość prac od 7 do 13, 6 godzin, 3 pracowników, szybko, sprawnie. I to wszystko sobie teraz dosycha, więc zostawiam to i przez kolejnych jeszcze tam kilka dni nie będę tu chodził, niech to sobie swobodnie schnie, a całość schnięcia, z tego co mówił wykonawca, to około 30 dni. Dziękuję Wam za uwagę, może Was ten filmik do czegoś zainspiruje lub da jakąś informację. Gdybyście mieli jakieś dodatkowe pytania, to pytajcie. No ale teraz możemy zająć się tutaj na czysto, zabezpieczając podłogi oczywiście za kilka dni właśnie elektryką, bo nie chciałem w podłodze tego robić. Będą tutaj bruzdy przy suficie i wszystko jest zgodnie jak na razie z planem. Dziękuję Wam za uwagę, trzymajcie się, pozdrawiam. Cześć, czekam na Wasze komentarze.